Witam serdecznie na Radzie Pedagogicznej. Jako pierwsza głos zabierze nasza wspaniała, kochana, nauczycielka niezastąpiona, pani dyrektor, brawa!
Również witam serdecznie na Radzie Pedagogicznej. Wielu nauczycieli twierdzi, że prowadzę tę szkołę twardą ręką. Oczywiście jest to nieprawda. Baczność! Sprawa pierwsza. Kolega od geografii wysnuł bardzo ciekawą tezę, że w naszej szkole panuje zjawisko fali. Otóż sprawdziłam to! I stwierdzam, że w naszej szkole fali nie ma. Zresztą ten kolega już u nas nie pracuje. Dziękuję szanowne grono za akceptację. Dziękuję. Sprawa druga. Dochodzą do mnie skargi od nauczycieli, że w naszej szkole jest cenzura i nie ma wolności słowa. Otóż sprawdziłam to! I stwierdzam, że w naszej szkole nie ma czegoś takiego jak cenzura i wolność słowa. Dziękuję szanowne grono za akceptację, dziękuję. Sprawa najważniejsza, dostałem list od pana premiera w sprawie strajku, może przeczytam w całości. Drodzy nauczyciele, z poważaniem wasz premier. Sprawy najważniejsze mamy za sobą, sprawa bieżąca koleżanka, proszę bardzo.
Pani dyrektor!
To nie!
Rodzice skarżą się na naszego kolegę, pana Marka, który uczy w naszej szkole wychowania do życia w rodzinie.
Czego?
Wiedzy o seksie.
Włosów.
Tak. W każdym bądź razie wszyscy jesteśmy oburzeni treściami, jakie pan Marek przekazuje na swoich lekcjach.
Tak, do mnie również te skargi dotarły. W takim wypadku, panie Marku, proszę wejść.
Przecież nie mogę teraz.
Zapomniałam, odwieszam karę, może pan wyjść z kąta. Baczność! Baczność! I proszę bardzo, koleżanka zacznie.
Panie kolego, się tak zażartuję. Uczy pan w naszej szkole wychowania do życia w rodzinie, a czy pan wie, że spośród wszystkich szkół mamy największy współczynnik uczennic w ciąży?
Ale za to wśród chłopców najmniejszy.
Ślepia na mnie! Nie do pani mówię, do pana mówię, pan muchą na mnie, ślepia na mnie, pan muchą. Mucha w kierunku moim, oczy również. Mucha w kierunku moim, oczy również równolegle. Dobrze, panie Marku, jak pan wytłumaczy fakt, że Ania w pierwszej C jest w ciąży?
Nie wiem, jakby słuchały moich rad, to by do tego nie doszło.
A co pan im radzi?
Żeby się nacierały czosnkiem. Dużo czosnku i najważniejsze. Na noc włożyć sobie ząbek czosnku w pępek i leżeć na brzuchu.
Ile?
9 miesięcy.
To bardzo odważna metoda, zna pan jeszcze jakieś inne?
Tak, moja mama stosowała metodę kalendarzyka.
To widać, tak.
Proszę pani, niech się pani uspokoi, bo pojadę po premii.
Po czym?
Po tym, czego nie ma w tej szkole.
Dobrze, panie Marku. Jak pan wytłumaczy fakt, że moja koleżanka używała metody kalendarzyka, a i tak jest w ciąży?
Nie wiem, może miała kalendarz nie na ten rok? Może luty był przestępczy? Albo po prostu ząbek czosnku wypadł jej z pępka.
Proszę pana, mówi pan uczennicom, że jeśli będą stosowały tabletki antykoncepcyjne, to będą im rosły wąsy. A przecież powszechnie wiadomo, że po tabletkach antykoncepcyjnych wąsy nie rosną.
Rosną, rosną. Proszę was, skończmy ten temat. Panie Marku, wszyscy dobrze wiemy, że ma pan problemy wychowawcze z młodzieżą. A czy pan wie, że XIX-wieczne pruskie metody tortur są zakazane?
Tak, dlatego ja stosuję rzymskie.
Jeżeli jeszcze raz dowiem się, że przybił pan Kowalskiego do tablicy, to inaczej pogadamy.
Ale ja nikogo nie przebiłem.
Tak, a to dlaczego pan się spóźnił we wtorek na lekcję?
Bo byłem w sklepie.
Po co?
Po gwoździe.
Proszę pana, powinien pan mówić młodzieży o rzeczach, których dotyczą teraz.
O seksie, o narkotykach, o menopauzie.
Proszę pana, czy pan w ogóle wie, co to jest masturbacja?
Tak, jest mi to znane zjawisko.
Kolego, pokrótce, proszę!
Masturbacja występuje w samolocie. Gdy samolot w powietrzu wpadnie w taką dziurę i nim tak trzepie.
No, widzę, że kolega oblatany w tym temacie.
Parę razy się przeleciałem.
Ale przynajmniej z tego dzieci nie ma. Dobrze, panie Marku, osobiste pytanie. Czy pan kiedykolwiek był w jakimś związku?
Pani wie, co to jest związek?
Tak, wiem.
Chyba radziecki. Tak, byłem w stałym związku. To było jeszcze na studiach, ale od tamtej pory Staszka już nie widziałem.
To jest jakiś dramat.
A pani co tak kołują?
Może ma masturbację? Bo na menopauzę już za późno.
Panie Marku, skończmy tę farsę, już i tak się z pana wszyscy śmieją.
Pani dyrektor też się śmieją.
Ciekawe z czego?
Mówią, że pani jest transwestytą.
Co? Ja trójkę dzieci urodziłam in vitro.
Ksiądz Tomasz też jeździ Suzuki in vitro.
Dobrze, podsumowując pańskie osiągnięcia edukacyjne, stwierdzam, że nie może pan dalej uczyć w naszej szkole wiedzy o seksie.
Jak to nie mogę?
Normalnie niech pan sobie weźmie urlop wychowawczy.
Jak to wychowawczy? Przecież ja nie jestem w ciąży.
No według pana teorii, no to kto wie?
Jak to kto wie? Ja mam ząbek czosnku w pępku. O.
Pan sobie ten ząbek wyjmie, wsadzi z drugiej strony.
Z drugiej strony nie mam pępka.
Będzie pan jechał palcem po kręgosłupie, pan trafi.
A nie, teraz to jest mi już wszystko jedno. Wszystko ci powiem, wygarnę ci, ty Hitlerze z wąsami. Ty kostucho w niebieskim wdzianku. Ty wielorybie, na plażę jaja składaj.
Co stawiał?
A ty się, Goebbels, nie odzywaj. Tak właśnie pani dyrektor nie powiem gdzie, że wszyscy na ciebie czopek mówią.